Oczywiście ktoś mi powie, no ale przecież w Rosji jest to czy tamto, a w Polsce nie ma, a we Francji nie ma, a we Włoszech nie ma. Jest. Wszędzie jest. Dlatego jak Państwo mówicie o różnych procesach, to najpierw zastanówcie się, czy ci, co wam to mówią, to mówią wam prawdę i mówili zawsze to samo, czy mówią to w ostatniej chwili, bo taka jest koniunktura. Bo ktoś może za to zapłacić. Bo cały czas jest tak. Wszystko jest przekupne. I na koniec coś Państwu powiem, wiem, że to was zdenerwuje, ale powiem. Otóż Putin powiedział tak. Dlaczego ja jestem przeciwny przymusowym szczepieniom? Chytrze to powiedział. Otóż,
Dlaczego to ma ich zdenerwować?
no to jest bardzo, bo to będzie komiczne.
Aha.
Ponieważ na masową skalę się podrabia dowody szczepień w Europie i sporo ludzi, szczepiąc się Sputnikiem czy inną szczepionką w Rosji, specjalnie po to przyjeżdżało z zachodu, ma ten fałszywy certyfikat, że się szczepiło. Czarnego rynku nie opanujesz, nie jest to możliwe. A poza tym po co na siłę ludzi szczepić? W Rosji oczywiście jest 7 dni płatnych urlopów, bo jest zwiększona zachorowalność na to coś z czymś tam. Ja cytuję tutaj osobę, która jest z rodziny Mariusza Świdra, którego cenię i pozdrawiam. I ona powiedziała, że to, co się działo w Rosji i ten typ zachorowań, który był w Rosji, nie był ten sam, co w Polsce. Ja się trzymam dalej, że to jest słaba broń chemiczna, biologiczna. Cały czas to Państwu mówię. Co do prezydenta Łukaszenki, bo o tym muszę powiedzieć. Widziałem te przemówienie, kiedy prezydent Łukaszenko bardzo ostro objeżdżał, można powiedzieć, czyli krzyczał, poruczał, czyli krytykował i mocno, mocno ich zbeształ za to, że w sposób nadgorliwy sprawdzają maski, sprawdzają dystans, gdzie to jest niepotrzebne. U nas to jest niepotrzebne i nie powinno tego być. Proszę bardzo, są szczepionki, to się szczepicie. Macie możliwość. Natomiast nie ma przymusu.